Muszę sobie to kiedyś rozpisać i się nauczyć tego na pamięć, bo zapominam zawsze tą formułkę. Ale dobra. Dzień dobry, 20 minut podcast. Temat, który dzisiaj poruszymy, jest to najnowszy teaser, żeby się tutaj nie pomylić, serialu Wiedźmin. Zaczynamy, czas start. Właśnie, pierwsze pytanie, panowie. A, w ogóle nie powiedziałem, kto jest ze mną. Jest ze mną Zagrajnik, zwany Grajowy oraz Mikołaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
No i ja, Dzej. Wstępne wrażenia po tym teaserze. Takie absolutnie, co wam przyszło pierwsze do głowy. Mikołaj, zaczniesz?
Tak, mogę zacząć. Teaser był krótki, był wypełniony patetycznymi scenami. Wszystko było mega poważne, ale to jakby taka jest natura teaserów, więc mam nadzieję, że znajdzie się trochę miejsca w tym serialu na luźniejsze momenty. I wyglądało to lepiej, niż się spodziewałem. Takie są moje krótkie wrażenia, takie wstępne potem.
Mhm. Grajowy?
Ja w sumie nie czekałem szczególnie na to i niczego się nie spodziewałem, w sensie nie miałem jakichś wielkich oczekiwań, dlatego dla mnie to wygląda po prostu okej. Fajnie wyglądają aktorzy, fajnie wygląda scenografia na tych kilkunastu takich szybko, szybko pociętych scenach. I wstępnie jestem jak najbardziej na tak, mimo tego, że tak jak mówię, nie czekałem, dalej w sumie jakoś szczególnie nie czekam, chociaż może ciut bardziej, ale uważam, że wygląda to bardzo obiecująco.
Mhm. To ciekawe, bo mi się bardzo nie podobał, <laughs> jak zobaczyłem, ale wiedziałem, że muszę przewalczyć ten taki obraz, który miałem jakby Wiedźmina w głowie, po książkach, po grze i wstępnie bardzo mi się nie podobało, ale teraz z każdym dniem albo każdą godziną, która upływa od tego trailera, coraz bardziej chcę to zobaczyć po prostu. To także nie mam już takiej to najgorsze za mną. Okej. A jak się wpatrujecie w ogóle lore książkowy? No właśnie, przypomnijmy w ogóle, że serial jest na podstawie książki, a nie gier. Więc to jest jakby, to będzie, myślę, że kluczowy w tej dyskusji czynnik. Właśnie ty, Mikołaj, wiem, że tam wypatrywałeś pod kątem lore'a trailer. Co tam wyłowiłeś?
Tak, konkretnie w ogóle to też potem zostało potwierdzone, że ten pierwszy sezon serialu będzie się opierał na dwóch pierwszych zbiorach opowiadań, no i właśnie w trakcie tego trailera ewidentnie widać sceny, które można skojarzyć z konkretnymi opowiadaniami, czyli na przykład mamy polowanie na strzyga, bo Geralt w pewnym momencie trzyma srebrny łańcuch.
Mhm. Mhm.
Mamy opowiadanie, mamy dwie sceny z Cintry, więc na pewno będą opowiadania, które opierają się na jeżu. Będzie na pewno też historia rzeźnika z Blaviken, ponieważ tutaj to opowiadanie się zaczynało polowaniem na Kikimora.
I tutaj ten trailer zamyka to polowanie. Mamy tą scenę z tego polowania.
Mhm.
Więc to już się na pewno potwierdziło, że te konkretne opowiadania będą w treści serialu. I widać też, że właśnie na pewno nie będzie tak, że pojawią się wszystkie, ponieważ w serialu musi być miejsce na scenę z Yennefer, ponieważ ona dostanie jakby rozszerzone backstory. To też widać w tym trailerze, nie? A tego nie było w książkach.
Tak, bo to jest świetne, że ona jeszcze jest w momencie tej transformacji, czy jest po prostu brzydka. Jest w ogóle jest garbata i nie wiem, o co chodzi z tą gulą, bo nie przypominam sobie coś takiego, czy to było w ogóle podkreślane, że ona miała jakieś takie... To wygląda jakby, nie wiem, miała jakieś...
Wiesz, w telewizji trzeba wszystko przerysować, więc może ona jest po prostu tym razem garbata i brzydka.
Tak.
W tym sensie.
Tak właśnie, bo przypomnijmy, czarodziejki nakładały na siebie, prawda, czary, żeby tak naprawdę upiększały się, to taki make-up po prostu w czarze, no nie wiem, czy można to tak nazwać, ale taki fantasy make-up, dlatego też oszukiwały w taki sposób. Ale no właśnie, jeszcze, bo taka zawsze pamiętam, że jak wyciekały pierwsze zdjęcia, jak wam się w ogóle podoba pancerz Nilfgaardczyków? Bo to jest...
O Boże, on wygląda jak spalony orzech włoski. Tyle o nim powiem.
Znaczy on wyglądał tak, bo ja go wypatrywałem na tym zwiastunie, on tak wyglądał na tych zdjęciach i myślę, że ogólnie będzie budził mieszane uczucia wśród widzów już nawet po premierze tego serialu, ale były te kilka takich ujęć z bitwy, specjalnie sobie robiłem stop motion i jakoś tak właściwie w akcji wygląda nawet nieźle, w sensie po prostu, no, oni się wyróżniają dzięki temu. Myślę, że taki był cel, żeby pokazać, że oni są zupełnie inni, bo tam ja na przykład nie pamiętam zbyt dobrze fabuły książek, bo czytałem to dawno temu i już drugi raz do niej podchodziłem, ale tam byli zwyczajni jakby rycerze w takich zwyczajnych metalowych zbrojach, takich klasycznych, i ci Nilfgaardczycy właśnie wyróżniali się na ich tle, tak? Więc myślę, że o to chodzi, żeby to było widać, że to są właśnie ci najeźdźcy, ci czarni, żeby od razu było wiadomo, kto jest tym złym. I moim zdaniem w tej roli się to sprawdzi.
Mhm. Mhm. Nie wiem.
No to ja no właśnie tego tak nie odbieram, bo w książce dla mnie to wyglądało tak, że Królestwa Północy to było takie wczesne średniowiecze, kolczugi, takie pancerze przedpłytowe, a Nilfgaard to już była ta epoka dalej, późne średniowiecze, wczesny renesans, tak przekładając to na historię i te pełne zbroje płytowe czarne, a nie no, orzech włoski.
Mhm. Ja myślałem, że oni będą nakładać CGI jeszcze na to, bo tak to wyglądało właśnie po tych zdjęciach, co wyciekały, a to ostatecznie finałowa wersja już jest taka.
Natarł się.
No nic, to też była taka Taki detal, a jak już tak przechodzimy, zaczęliśmy od pancerzy, jak przejdziemy, bo są takie punkty zapalne związane z tym trailerem. Właściwie jak tak sobie robiłem research, to najczęściej argument, który się pojawia, to jest brak tak zwanej słowiańskości. Ja to nazywam brak słowiańszczyzny, ale to jest chyba niedobrze odmienione. No właśnie, jak się odnosicie w ogóle do tego? Czy to...
Ja myślę, że ten temat, może zacznę tutaj, on był już mocno wałkowany przy okazji w ogóle zapowiedzi tego serialu, kiedy jeszcze nic nie było widać, kiedy nie pokazali żadnych zwiastunów, żadnych zdjęć z planu i wiele osób się już wypowiedziało w tej kwestii, że przecież tak naprawdę Wiedźmin, te opowiadania i powieści wcale nie były jakoś przesiąknięte duchem słowiańszczyzny, bo tam były i potwory, i jakieś istoty, i zaklęcia, jakieś rytuały także z innych mitologii i innych kręgów kulturowych, więc jakby to zawsze był taki miszmasz. To jest po prostu takie dosyć, no może to źle zabrzmi w dyskusji o Wiedźminie, ale to jest takie dosyć generyczne fantasy w sumie, tak? U samej swojej istoty. To nie jest nic złego, tak? Po prostu taki jest Wiedźmin. I myślę, że ten temat, no
Nie.
Będzie wojna, no.
okej, nie, no ja tak uważam, nie? Dla mnie to jest po prostu, zresztą ja potem jeszcze powiem więcej o Wiedźminie, ale tutaj chcę akurat się skupić wyłącznie na tej słowiańszczyźnie, tak? I tej słowiańskości. Natomiast myślę, że tak naprawdę z osób, które nie tyle mają obraz tej historii na podstawie gry, co na podstawie książek, chyba raczej większość tych osób nie będzie miała jakichś wielkich pretensji, bo to po prostu wygląda jak w miarę sensowne fantasy, tak? Ten zwiastun. I też trudno mi sobie wyobrazić, żeby ten słowiański klimat sprzedać za granicą i żeby go na siłę wciskać. I jeszcze ostatnia kwestia. Na pewno twórcy serialu chcieli się wyraźnie, wyraźnie odciąć od CD Projektu, tak? Od Wiedźmina 3, bo to on tak naprawdę był tak mocno przesiąknięty tym słowiańskim klimatem i zrobić coś w swoim stylu, tak? Dlatego myślę, że też z tego względu celowo wybrali zupełnie inną stylistykę.
Właśnie, bo jest ten taki właśnie ten kasus, że tak naprawdę tą esencję słowiańskości dopiero gra tak naprawdę tak mocno podbudowała i no ostatnie, co mieliśmy do czynienia z Wiedźminem, no to jednak była gra, więc taki jakby się wbił do naszych głów obraz, ale jakby ja rozumiem tych, którzy narzekają, jakby którym się to nie podoba i jakby nie uważam, że to jest coś złego. No po prostu taki mają obraz, prawda? Więc jakby to mi zawsze pachnie takim, to nie jest Wiedźmin dla was, prawda? I jakby cieszę się, że są różne głosy tak naprawdę w tej dyskusji, że ktoś mówi, że mu się to po prostu nie podoba. Jeżeli to jest oczywiście, musimy oddzielić jednak zawsze tych krzykaczy, prawda? Jeżeli ktoś wie, dlaczego mu się to nie podoba, To już jest jakaś wartość dodatnia, bo no, mamy na przykład z tymi driadami też jest, prawda? Nie będziemy to jakoś mocno dyskutować kolorów skóry, ponieważ jakby to nie jest historyczne dzieło, prawda? Nie wiem, czy się w ogóle zgadzacie o tym, to jest moje zdanie. Więc jakby tak jestem, nie stoję ani po stronie, że to jest dobrze, że driady są, prawda, mają inny kolor skóry, prawda? Niż było to wyobrażenie, ale nawet nie w to chcę wchodzić. Bardziej mi pachnie taką graotronizacją, po prostu ten cały trailer i to, co się dzieje. I jakby czuję, że to nie jest Wiedźmin, który równa się mojemu wyobrażeniu, ale tam już za tym trzecim razem, czwartym oglądałem ten trailer, dałbym mu mimo wszystko szansę. A jeszcze tylko na koniec nawiążę do tego, że co powiedziałeś z Grajowy, że chcieli się odciąć. Właśnie zastanawiam się, dlaczego się odcinali, bo znaczy wiem, dlaczego się odcięli, bo stawiali na książkę, tylko uważam, że to była duża szansa, zwłaszcza, że Wiedźmin jest chyba najlepiej ocenianą w ogóle RPG-iem, jeżeli dobrze pamiętam, albo w ogóle na Metacriticu jest chyba, czy najlepiej ocenianą grą na Metacriticu, kurczę, muszę to potwierdzić, ale jakby to była szansa jakby do większej publiczności jeszcze. A teraz, no.
Ale ja właśnie myślę, że tak ci wtrącę, że właśnie dlatego się odcięli, tak? Bo tu chodzi o to, że oczywiście mogliby próbować gdzieś tam legalnie, oczywiście bez zahaczania o licencję CD Projektu, nawiązać do jakichś takich ikonicznych fragmentów albo zrobić to w podobnym klimacie, tak? Oczywiście na swój sposób, ale w podobnym klimacie to utrzymać. Natomiast myślę, że każdy twórca, który ma ambicje, a chyba ta ekipa, która tworzy ten serial, chyba taka właśnie jest, chyba chciałaby jednak, żeby ich dzieło się broniło całkowicie samodzielnie, tak? Czyli oni tworzą ten serial i chcą, żeby zapisał się jako serial, który wszystkie jego elementy były całkowicie autorskie i nie bazowały na niczym, na niczym nie żerowały i tworzą nową jakość, tak? To się może udać, to się może nie udać, ale ewentualny sukces lub porażka będzie wynikała wyłącznie z decyzji, jakie oni podjęli, a nie z tego, że wzorowali się na kimś innym.
A ja w obu tematach i z tej słowiańszczyzny, i odcinania się od gry mam takie dwie rzeczy do dodania. W tym pierwszym jest tak, że to nie jest wykluczone, że jednak trochę tej słowiańszczyzny, chociaż ona nie była wyraźna w żaden sposób w trailerze, prawda? To jednak trochę jej zobaczymy, trochę jej doświadczymy, bo wyczytałem, że scenarzystka tego serialu, to raz, że zdjęcia były kręcone w Ogrodzieńcu do części scen tego serialu.
A dwa, że scenarzystka starała się złapać polski klimat, nawet taki zeitgeist polski, duch narodu, gdzieś tam rozmawiała podobno z ludźmi, żeby wyłapać, jakie jest polskie spojrzenie na wojnę, na politykę i tak dalej. Więc być może nie będzie to główny fokus, ale na pewno znajdą się być może jakieś, liczę przynajmniej, że znajdą się jakieś takie właśnie nawiązania do słowiańszczyzny przynajmniej w trakcie serialu. A jeżeli chodzi o drugą rzecz, o grę, to Cavill otwarcie, odtwórca głównej roli, Henry Cavill, otwarcie się przyznał, że jest gamerem, że przeszedł Wiedźmina już parę razy, to na pewno więcej niż ja, więc być może jakby te kwestie gry i nawiązań do gry nie są też jakby definitywnie zamknięte tutaj.
Znaczy ja tylko jeszcze powiem, bo tak, też czytałem ten wywiad, w ogóle on się strasznie cieszył z tego, że dostał tę rolę i to było jego marzenie, żeby zagrać Wiedźmina, jeszcze zanim w ogóle powstała taka koncepcja, że będzie serial. Ale ja myślę, że ewentualne nawiązania do gry to będą takie malutkie smaczki, takie puszczenia oka do fanów, aniżeli rzeczywiście oparcie jakichś filarów tej opowieści na czymś, co będzie się kojarzyło bezpośrednio z grą, tak? Bo na pewno jakieś smaczki będą. Myślę, że nawet głupio byłoby taką okazję zmarnować. Tak mi się wydaje.
No ale to jest jakby więcej niż trzeba, bo masz książki, to jest dużo materiału do oparcia serialu. No i jak będą smaczki z gry, to absolutnie wystarcza, prawda?
Tak.
Mhm. Ale to są w ogóle świetne wieści tak naprawdę, bo tu trzeba by podejść do tego tak, że to jest teaser, prawda? I też trzeba wziąć poprawkę na to, że on był pokazany na Gamescomie. I teraz jak teraz tak kolejny raz
Na Comic-Conie.
Na Comic-Conie.
na Comic-Conie, przepraszam, bo <laughs> Gamescom będzie dopiero. I musieli jakoś trafić przygarnąć te sieroty niezadowolone po grze o tron, prawda? Więc być może oni specjalnie właśnie pokazali w taki sposób, prawda? Bo to pachnie troszeczkę grą o tron jednak ten trailer. I właśnie, żeby zachęcić tych ludzi, a dopiero potem, prawda, jeżeli ma być jakakolwiek dawka tej słowiańszczyzny, albo powiedzmy czegoś, co nie jest takim generycznym fantasy, jak się teraz wydaje, i dopiero potem po prostu zostanie to wprowadzone w serialu. Więc ja myślę, że jeszcze, tak jak mówię, ta niechęć mi z każdą minutą po prostu mija, więc jakby odrzucam tą moją pochodnię <laughs> i czekam, jakby ufam autorce scenariusza, że jednak wiedzą, co robią, więc wow, jest na to czekać, tak naprawdę brzmi to świetnie.
To znaczy i tutaj właśnie, bo wspomniałeś o tym, że to jest trailer na Comic-Cona i tutaj właśnie jestem trochę zdziwiony, bo wiesz, właśnie jak coś prezentujesz nowego, chcesz pozyskać publikę, no to właśnie nie pokazujesz wszystkiego, co jest generyczne na początek, tylko musisz mieć jakiś haczyk, prawda?
Który jakby właśnie pokaże widowni, że wow, to nie jest generyczne fantasy, do którego jestem przyzwyczajony. Tu jest coś więcej.
A ja bym się tu nie zgodził jakby, Mikołaj, z tobą z dwóch powodów. Po pierwsze, właściwie mało jest tak naprawdę takich wysokobudżetowych seriali fantasy, dlatego jakby nawet generyczne są czymś nowym, no właśnie.
No jest tylko jeden, jakby nie patrzeć.
A po drugie, jakby Wiedźmin jest na tyle mocną marką, że sam fakt, że to jest serial o Wiedźminie wystarczy. I jeszcze jedno, tutaj zgodzę się z Jayem pod tym względem, że wiecie, zwolniło się miejsce tak naprawdę na serial pokroju Gry o Tron, bo obecnie nie ma Gry o Tron, tam wprawdzie zapowiedzieli jakiś prequel, ale tak naprawdę nie wiadomo, kiedy to będzie, a nawet jeżeli wiadomo, to jeszcze czas, tak? Więc zwolniło się miejsce i ci wszyscy fani Gry o Tron potrzebują czegoś, co będzie w ten deseń, więc po pierwsze niewykluczone, że właśnie dlatego ten zwiastun jest utrzymany w takim tonie, a po drugie myślę, że nawet jeżeli okaże się, że ta opowieść będzie bardziej kameralna, to i tak pewnie te wątki batalistyczne i te wątki intryg na dworze będą pewnie rozszerzone właśnie dlatego, żeby sobie zagospodarować i zdobyć przychylność tych fanów Gry o Tron, którzy są obecnie troszkę porzuceni, no bo co mają począć, tak? Plus jeszcze wielu z nich jest rozgoryczonych, tak? Po finale. Z tego co wiem, bo ja akurat nie oglądałem Gry o Tron.
Tak, jestem rozgoryczony po finale. <laughs>
<laughs> Właśnie zastanawiam się, to takie pytanie dla was, wolelibyście, żeby ta historia była bardziej taka lokalna, właśnie, że jest właśnie Wiedźmin i przeżywamy jego przygody, jakby te wszystkie intrygi jednak dzieją się troszeczkę bardziej w tle, prawda, te wojny, właściwie trochę jak Conan Barbarzyńca też podróżował. I czy wolicie, żeby na przykład to był większy nacisk na to, że jednak, żeby były pokazane właśnie te intrygi dworskie, wielkie wojny, pewnie nie starczałoby im budżetu. Ale co byście woleli tak naprawdę? Czego byście oczekiwali po tym Wiedźminie?
Ja bym się ucieszył na to, gdyby jednak tych intryg było więcej. Oczywiście wiecie, jakby Wiedźmin kojarzy się szczególnie po grze z takimi kameralnymi historiami, takimi właśnie lokalnymi i na pewno będzie tego dużo, ale wiecie, właśnie mało jest takich seriali fantasy. Poza tym tego było dużo w grze. Był też polski serial, który był siłą rzeczy bardzo kameralny, dlatego że nie mieli budżetu. Więc uważam, że byłoby fajnie, gdyby to gdzieś szło tak po środku, żeby było trochę więcej tego szerokiego świata, żeby było więcej tych intryg dworskich, żeby było więcej tego, żeby skala była większa ogólnie tej opowieści. Liczę na to i nie wiem, czy tak będzie, ale cieszyłbym się i ten teaser tak mniej więcej się zapowiada.
Mikołaj?
Tutaj się z tą zgodzę zupełnie. Myślę, że skoro mamy tą szansę, żeby właśnie Wiedźmin miał solidny budżet, no to jasne, oglądajmy więcej intryg, więcej bitew i więcej jakby tego świata właśnie na szeroką skalę.
Jeszcze tutaj widzę, że mamy... Chciałeś, Mikołaj, powiedzieć o trailerze marki, sposób przedstawiania. Jakbyś tak jeszcze dwa słowa mógł o tym powiedzieć, bo to jest ciekawe.
Tak, ale trochę już jakby o to zahaczyliśmy. No właśnie mi chodziło o to, że nie wiem, czy wy to zrobiliście. Ja po zobaczeniu tego trailera serialowego wróciłem sobie do trailerów CD Projektu z czasów gry. No i one wszystkie bez wyjątku opierały się na tym, że mieliśmy... One były zamkniętą historią, taką kapsułką, w której Geralt coś robił i robił rzeczy, które są specyficzne dla swojego fachu wiedźmińskiego. Czyli mieliśmy trailer, w którym on właśnie, mieliśmy przedstawione całe polowanie na strzygę, mieliśmy ten trailer Zabijam potwory i jeszcze chyba walkę z wampirem. I wszystkie były zleceniami wiedźmińskimi i każde miały właśnie jakieś takie smaczki. I ja się tak właśnie tak odniosłem wtedy wrażenie, że być może taki trailer dla serialu, w którym właśnie Wiedźmin się przygotowuje do jakiegoś kontraktu, który jest taką mini zamkniętą historią, bo to też jest możliwe moim zdaniem w takim formacie serialowym, po prostu byłby bardziej interesujący dla widza niż to, co dostaliśmy.
Dobrze. Okej, dobra, bo to też muzyka robiła przede wszystkim robotę, a troszeczkę mi tego zabrakło w najnowszym trailerze. Dobrze, panowie, to tak kompletnie podsumowując, właściwie pominęliśmy dwie rzeczy. Może jedną warto tylko dodać, że jednocześnie też powstaje fanowska wersja Pół wieku poezji, to może zalinkujemy. Czyli co, panowie, czekacie, czy nie czekacie? Słowem końcowym.
To ja może zacznę w takim razie.
Mhm.
Ja tylko tutaj nieco rozszerzę ten moją wypowiedź tym, że ja tak ogólnie nie jestem wielkim fanem Wiedźmina, tylko jestem fanem Wiedźmina 3. Jestem fanem gry Wiedźmin 3.
A, okej. Dobra.
Czytałem książki, opowiadania, wszystko co było, łącznie z tą nową. To było dawno temu, wszystko po raz, bo jak mówię, dla mnie to było takie, to było fajne, to było okej, ale wiem, że teraz to, co mówię, to pewnie ludzie mnie wyklną, ale nigdy mnie to jakoś w dupy nie urwało, tak? Po prostu to były fajne książki i okej.
Mhm. Dobra.
Jestem fanem Wiedźmina 3, dlatego no, wieść o tym, że będzie serial, po prostu była tu dla mnie ciekawostka i tyle. Ale po tym teaserze, takim bardziej troszkę zwiastunowym, muszę powiedzieć, że nawet wygląda to ciekawie i zobaczę. Zobaczę nie tylko z ciekawości, ale też dlatego, że ten zwiastun mnie osobiście dobrze nastroił. Mimo tego, że wiem, jakie są reakcje skrajne ludzi w internecie, to ja akurat jestem tą osobą, która no po prostu jest zadowolona z tego. Fajne sceny, dobrze to wygląda, widać, że jest budżet i jest na to pomysł, tak?
Mhm.
Więc na pewno zobaczę i czekam.
Okej. Dobra, Mikołaj? Mm.
Jasne, że zobaczę. Przede wszystkim, jasne, trailer na pewno, czy to był teaser. Teaser nie jest perfekcyjny, ale stawia wiele intrygujących pytań. Przede wszystkim wiemy na pewno, że będą właśnie historie z książki, więc z czystej ciekawości, jak zostały one zrealizowane, będzie warto po prostu zobaczyć ten serial. A, jeszcze jedna fajna wieść.
Zostało potwierdzone, że Netflix wrzuci ten serial w całości w dniu premiery.
O. Mhm.
Więc co jest dla mnie świetną wiadomością, bo ja uwielbiam binge'ować, więc to jest, w momencie, kiedy to zostanie wrzucone na platformę, to każdy sobie wybierze jakby tempo oglądania tego serialu, co jest świetne.
Okej, dobrze. No ja absolutnie czekam. Czekam, żeby się przekonać, że ludzie spoza naszego kraju też rozumieją, co piszczy w Wiedźminie. Dziękuję. Do widzenia.